Część druga. Ukryta tyrania. Większość Żydów nie lubi tego wspominać, ale naszym Bogiem jest Lucyfer. To, co powiedziane, jest dokładną cytatą słów Harolda Wallace'a Rosenthala, dawnego wysokiego urzędnika pomocy administracyjnej senatora Jakuba Javitsa, który potem przegrał w wyborach w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku G. Ja Walter White Junior Przez siedemnaście ostatnich lat dyrektor i wydawca konserwatywnego miesięcznika Western Front zostałem poinformowany o chwaleniu się pana Rosenthala co do Waszyngtonu i zdobyłem się na odwagę spotkać się z nim i mieć z nim wywiad, za pieniądze. Pan Rosenthal oświadczył publicznie, że Żydzi będą kompletnie panować na całym świecie i że oni kontrolują wszystkie aspekty życia politycznego w Ameryce i wszystkie aspekty porozumiewania się przez media. Podkreślenie pana Rosenthala. Wreszcie pan Rosenthal i ja spotkaliśmy się i odbył się prywatny wywiad z nim, w czasie którego rozmowa była nagrywana na taśmie za jego wiedzą i zgodą. W czasie długiego wywiadu pan Rosenthal stał się niecierpliwy, szorstki i wulgarny. Wszystko to znalazło się na taśmie, i on żądał reszty zapłaty, zanim ja skończyłem moje pytania. Ponieważ cały wywiad był tak długi, my opublikowaliśmy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku tylko pierwszą część pod takim samym tytułem jak powyżej, Ukryta tyrania. Kopie tego artykułu były poszukiwane przez ludzi z całego świata. Obecnie my uwalniamy resztę nagranego wywiadu jako część drugą. Chociaż nie zamierzam robić dygresji, ale pewien analityk powiedział mi, że pierwsza część manuskryptu, Ukrytej Tyranii, trafiła do siedmiu milionów czytelników. Gdy ta końcowa, druga część zaczyna cyrkulować, jej rozchodzenie się wydaje się nawet większe. To zależy też od ciebie, czytelniku. Zanim jakakolwiek umowa została zawarta między nami, ustaliłem z panem Rosenthalem, że on odpowie na nieograniczoną liczbę pytań całkowicie uczciwie i jak tylko będzie mógł najlepiej. To właśnie dzięki temu uzgodnieniu ja oskarżyłem pana Rosenthala, że nie odpowiada mi uczciwie w czasie końcowej fazy wywiadu na następujące pytanie: czy pan wie, kiedy i dlaczego zaczęła się historia dotycząca Żydów jako narodu wybranego? To jest między innymi wtedy, kiedy on powiedział: większość Żydów nie lubi wspominać tego, ale naszym Bogiem jest Lucyfer, więc nie kłamałem, i my jesteśmy jego wybranym narodem. Lucyfer jest bardzo żywy. Jak to poszło do prasy, my stale szukamy państwowego urzędu, aby badał twierdzenie pana Rosenthala. Mój słownik określa takie twierdzenie jako zdradę stanu. My teraz podsumowujemy dysputę, w czasie której dyktafon był wyłączony. Kiedy pojawia się literka W, to są moje słowa, a kiedy R, to są komentarze pana Rosenthala. W panie Rosenthal, jak pan przewiduje, co społeczeństwo świata zdobi wam Żydom, kiedy cała ta historia zostanie opublikowana w całości, kiedy prawda rzeczywiście wyjdzie na jaw? R. Ja myślę, że myśmy skończyli już ten wywiad.
Ja jestem zainteresowany, wydaje mi się, że ta kwestia wymaga pana odpowiedzi. R. My wszyscy będziemy skończeni, pnie White, a pan mnie teraz znów zaczyna pompować. Ja już dałem panu tablicę z kamienia, i jeszcze pan chce więcej. R. Tak czy owak, czy wyście jeszcze nie zrozumieli, wy chrześcijanie? W. Teraz pan mnie gani, ponieważ jestem chrześcijaninem. Myślałem, że próbujemy opierać się na podstawie jakby interesu, business-like basis. R. Niezrozumiałe wykrzykniki pana Rosenthala. Cokolwiek to jest lub znaczy, pan używa słów, których ja nigdy przedtem nie słyszałem. Czy pan, teraz, mówi po angielsku? W. Czy pan może to przeliterować? R. Rosenthal literuje M I S C H N A H i krótko komentuje, że jest to słowo z podstaw Talmudu. I dalej kontynuuje, nie zatrzymujmy się nad tym, bo nigdzie nie zajdziemy. Poza tym my zakończyliśmy sprawę i to kończy naszą umowę. W. Czy boi się pan odpowiedzieć na pytanie, które zadałem? R. Co u diabła pan o mnie myśli? Ja się nie boję odpowiedzieć na żadne pytanie, ale już dałem panu dość informacji na całą książkę. W. Czy ja nie zapłaciłem panu według naszej umowy? R. Ech, oczywiście, ale znów pan chce więcej. W porządku, chce pan mojej opinii na temat, co ludzie na świecie pomyślą, gdy ta historia będzie napisana. W dobrze, ja nie postawiłem pytania dokładnie tak, ale proszę kontynuować. R. Ja nie przysięgnę się, co ludzie będą myśleć. Niemniej kiedykolwiek to się stanie, pan i ja będziemy martwi. Po prostu nieżywi. Czy to pana satysfakcjonuje? W. Są jeszcze dwa lub trzy pytania w moich notatkach i jedno z nich jest bardzo ważne. R. Jakie to pytanie? W. Że sześć milionów Żydów rzekomo było spalonych, skremowanych lub zamordowanych przez nazistów. R. Co na ten temat? W. Czy pan wie kto, albo jaka żydowska organizacja stworzyła to wielkie kłamstwo? R. Nie, nie wiem nic na temat jego autentyczności. Nie myślę wszakże, żeby to było ważne. W panie Rosenthal, pan wie lepiej, co pan myśli o młodej generacji, która wzrasta wierząc w to wielkie kłamstwo. I pan myśli, że to nie jest ważne. R. To jest następstwo wojny i my wszyscy wiemy, że Hitler nienawidził Żydów, więc ktoś kiedyś pomyślał, że przesadzi z tą liczbą. My wiemy, że wielu, wielu Żydów było zabitych przez nazistów. Jestem pewien, że pan wie, iż kiedy druga wojna światowa wybuchła, w całych Niemczech było mniej niż ćwierć miliona Żydów. Wiele tysięcy Żydów już opuściło, wtedy, Niemcy. Przypisek tłumacza. Pan White nie bierze pod uwagę, że w Polsce przedwojennej było trzecie pięć miliona Żydów i bardzo dużo ich było, kilka milionów, w sąsiednich państwach Europy Środkowo-Wschodniej i na Białorusi i Ukrainie i ci Żydzi zostali w ogromnym procencie wymordowani.
W Warszawie było ich pół miliona, a kto wrócił? W Izraelu też ich nie ma, prócz niewielu niedobitków. Liczba sześciu milionów nie wydaje się bardzo przesadzona. R więc co? Jak poprzednio powiedziałem, naród żydowski jest najmądrzejszym narodem świata. Tak więc ktoś wymyślił wielką liczbę i może ta liczba rosła aż do dzisiaj i mamy sześć milionów Żydów zabitych. My kontrolujemy media i to jest wielka różnica. W innym przypadku wasi ludzie mogliby puszczać wasze wielkie kłamstwa. W. Pan przeczesał to troszkę. Coś tak ogromnego, R, przerwał mówiąc, mój naród był uczony zważać na słowa naszych nauczycieli raczej niż na słowa waszych ludzi i na wasze prawa. W. Pan żyje w Ameryce, panie Rosenthal, i naszym obowiązkiem jest przestrzeganie praw naszego kraju. Wasza religia uczy was, że możecie składać przysięgę, taką jak wtedy, gdy jesteście przyjmowani do urzędu związanego z polityką i jeśli przysięga wam nie odpowiada, możecie po cichu zaprzeczać faktowi, że składaliście tę przysięgę. Ja mam teraz kopię żydowskiego dokumentu zwanego Kol Nidr i sprawdziłem jego autentyczność. Dokument Kol Nidr, wszystkie śluby, znajduje się w księdze Talmudu Nedarim, śluby, i jest odczytywany w synagogach każdego roku w dniu pokuty. To pozwala uznać za nieważne i rozgrzeszone, zapomniane i puste, bez efektu, wszystkie przeszłe zobowiązania, przysięgi i przyrzeczenia. To pozwala Żydom kłamać, oszukiwać i być przewrotnym. R. Nie wszyscy Żydzi praktykują te sprawy z przysięgami. Jestem tego pewien. W. Niemniej czy to praktykują, czy nie, ale robią to z przyzwoleniem rabina R. W pewnym stopniu tak. Prawdopodobnie gdy to jest korzystne dla jakiejś osoby. W. Czy to nie jest grzech? R. Być może z waszego punktu widzenia. Powiedziałem panu. Pan i ja jesteśmy różni. Jesteśmy odmiennymi ludźmi. Nasze wierzenia są całkowicie różne. My byliśmy chowani w ten sposób od stuleci tak, że dla nas nie jest żadnym grzechem składać przysięgę i łamać ją. To jest nasze nauczanie. Ten punkt w różnicy charakterów był wyrażony przez wielu innych żydowskich pisarzy i mężów stanu i jest dobrze udokumentowany w historii i nauce. Niemniej, co jest śmieszne, chrześcijanie nadal wierzą w żydowskie kłamstwo, że wszyscy jesteśmy jednakowi lub równi. Prawdopodobnie zachowałem najważniejsze kwestie aż do teraz R. Słuchaj White, jeśli będziesz nadal przedłużał, to mój czas to pieniądz. Zrobiliśmy umowę, a pan przedłuża ją poza granicę rozsądku. Pan ma to wszystko na taśmach i proszę pamiętać, że uzgodniliśmy, że pan może brać cokolwiek chce z tych nagrań i pana notatek, ale pod żadnym warunkiem nie wolno panu ich reprodukować. One powinny być zniszczone. Jeśli złamiesz tą umowę, wytniemy ci jaja. W kto to, my, R, po prostu bądź mądry i będziesz wiedział. Pan nie chce mieć kłopotu i ja też. Niech pan stosuje się do umowy i nic się nikomu nie stanie. A teraz daj mi resztę pieniędzy, dobrze? W. Zamierzam trzymać się naszej umowy co do litery i może pan mieć moje słowo honoru, że te taśmy nie pójdą dalej i pozostaną w moim użyciu w przygotowaniu opowieści.
Nie ma tu miejsca na niezrozumienie. My zgodziliśmy się na to i ja dotrzymam słowa. Za minutkę pan otrzyma pieniądze. W. Niech pan kontynuuje. To, co pan mówi, jest dla mnie bardzo interesujące. Proszę mówić. R. My jesteśmy najsilniejszą grupą ludzi na świecie. Czy pan w to wierzy? W. Pan mówi z takim przekonaniem, że ja. R. Przerwał. My możemy zniszczyć ekonomię każdego kraju bez ich świadomości, co się dzieje, jeśli tego chcemy. Myślę, że to jest to, co pan chciał usłyszeć. Większość Amerykanów jest całkowicie nieświadomych, że przez system federalnych rezerw ich pieniądze zostały skradzione i oszczędności rozdwojone. W. Mam nadzieję, że pan mówi mi prawdę, panie Rosenthal. R. Tak, to jest prawda. My jesteśmy sprytni. My jesteśmy potężni i we właściwym czasie spowodujemy, że wasze żony, wy nie Żydzi, zostaną zmieszane z czarnymi i za pięćdziesiąt lat wy wszyscy będziecie zmieszani. Czarni lubią P, wasze białe kobiety i my sprowokujemy to, używając ich dla swoich korzyści. W. Ja pamiętam, jak pan mówił, że czarni będą wykorzystani. R. Tak, my wykorzystamy ich dla swoich korzyści. To głównie w żydowskich statkach handlowych i dzięki żydowskim targowiskom czarni dostali się do Ameryki. I potem będziecie próbowali zniszczyć ich, gdy już ich wykorzystacie, jak przewiduję? R. Jeśli to konieczne. Tak, pan i ja wiemy, że oni są ludźmi niższego rodzaju, głupia rasa, ale mogą być użyteczni za pomocą pieniędzy. Znaczy wielkich pieniędzy. Czarni zrobią wszystko za pieniądze. Tak więc, gdy przyjdzie czas, i pan być może dożyje, aby to widzieć, my będziemy mieć kompletną kontrolę, a wy głupi chrześcijanie czekacie na waszego Chrystusa, oszusta, który ma wrócić, by was zbawić. W. Gorycz przemawia przez pana R. Wcale nie. Dlaczego miałbym być zgorzkniały? Jesteśmy na szczycie. W. I kiedy ta cała podła historia zostanie poznana, rezultatem będzie obudzone społeczeństwo, rozzłoszczone społeczeństwo, które zechce was zniszczyć. Jak? Pytam jak? Wy nie macie środków dotarcia do społeczeństwa. My je mamy wszystkie pod taką kontrolą, że nikt nie może dotrzeć do narodu bez naszej woli. Kto miał kontrolę nad mediami masowymi w czasie dwudziestolecia? Przewodniczący A B C, panowie Leonard Goldenson, prezydent C B S, James H. Rosenfield, przewodniczący R C S David Sarnoff, szef egzekutywy N B C, Fred Silverman, prezydent P B S, Lawrence Grossman, przewodniczący Time, Arthur Heiskell, wydawca U S News and World Report, Marvin Stone, szef egzekutywy Dow Jones, Warren H. Phillips, wydawca Newsweeka, Lester Bernstein, prezydent T V Żyd, Walter Annenberg, prezydent New York Times, rodzina Sulzbergerów, producent programów T V, Norman Lear. Oni i jeszcze wielu innych to wszystko Żydzi.
My rządzimy tym. Zaraziliśmy całkowicie wasze kościoły, a teraz mamy pod kontrolą szkolnictwo w Stanach Zjednoczonych. To jest rzeczywistość, że mamy całkowitą kontrolę nad zorganizowanym chrześcijaństwem. Prawie wszędzie, całkowicie. W. Znajduję tak wiele rzeczy odrażających w tym, co pan mówi i w sposobie, w jakim pan to mówi. R. To jest to, co pan chciał usłyszeć lub pan nie zapłacił dość pieniędzy za ten wywiad. W. Tak długo jak pan jest prawdomówny w stosunku do mnie, ale pan jeszcze nie odpowiedział na pytanie, które już dawno zadałem, czy wy wierzycie, że Jezus Chrystus był Żydem? R. Jak powiedziałem, Jake mógłby dać panu naprawdę inteligentną odpowiedź. Ja wiem, że większość moich przyjaciół, dzieci i ludzie, z którymi wzrastałem, w rzeczywistości wszyscy nasi przyjaciele, ja powiedziałbym wszyscy oni, nie wierzą, że Chrystus był Żydem. On był oszustem i miliony ludzi wszędzie na świecie teraz wierzą, że chrześcijaństwo zostało oparte na nieprawdzie i świadomie niepoprawnym tłumaczeniu naszej Biblii. Chrystus był oszustem. Nawet Narodowa Rada Kościołów zgadza się, że wasz lud uznaje tłumaczenie księgi, równa się Biblii, które nie jest poprawne. To jest oparte na kłamstwach. Ten komentarz z trudem może być uznany jako pochodzący z prawdziwie chrześcijańskich źródeł, ponieważ Narodowa Rada Kościołów została zorganizowana przez Żydów i jej teologia pochodzi od nich. W zgodzie z ostatnimi badaniami, wasi przodkowie nie są Izraelitami, ale Mongołami i Azjatami ze wschodniej Europy i zachodniej Azji, więc wasi przodkowie mieszkali tysiące mil od Ziemi Świętej. Oni nigdy nie widzieli Ziemi Świętej, co udowadnia, że wasz naród nie był narodem wybranym przez Boga. R. Jak? A jakąż to czyni różnicę? W. Nas uczono przez wiele lat wielkiego kłamstwa, że Żydzi są narodem wybranym przez Boga, to czyni różnicę, bardzo poważną różnicę. R. Jake mógłby odpowiedzieć lepiej niż ja w. Proszę pana, a nie chcę żadnych odpowiedzi pana senatora Javitsa R. White, ja wiem, czego pan poszukuje. Ja wiedziałem od początku, ale to jest w porządku. Wy i my jesteśmy tak odmienni. Wy jesteście z innej gliny. Wy nie jesteście z naszego rodzaju. Nie jest tajemnicą, że my nie poważamy was i waszego rodzaju. Genezis trzecia piętnaście. Odnosi się pan po prostu do naszego rodzaju jako do chrześcijan? R. Nie do was jako do nieżydów. Wszyscy jesteście naszymi wrogami. Kiedy byłem małym chłopcem, po prostu dzieckiem, byliśmy uczeni bardzo mądrze. Wiele stuleci temu, kiedy Żydzi byli prześladowani prawie w każdym kraju i wypędzani z tak wielu krajów. Niektóre rządy, nie mogę sobie przypomnieć, czy to był rząd Francji czy Hiszpanii. W każdym razie ten rząd zażądał, że Żyd musi stać się chrześcijaninem albo będzie wypędzony z kraju.
W. Tak, ja przypominam sobie, że czytałem to wiele razy R, czy to była Francja czy Hiszpania. W. Może oba te kraje, ale ja przypominam sobie żywo królową Izabelę Hiszpańską. Jak cierpliwa ona była w stosunku do Żydów, zawsze dając im dobrodziejstwo wyjaśnienia wątpliwości, dopóki nie przyszedł czas, że jej oczy otworzyły się całkowicie na podstępy Żydów. Ale proszę kontynuować. R, tak czy owak, Żydzi mieli w tym czasie bardzo mądrego przywódcę rabina, światowego przywódcę i jego rady były przyjmowane na całym świecie. On powiedział, że Żydzi muszą udawać, że są chrześcijanami i czekać na swój czas i czynić prawdziwe ofiary, jeśli to konieczne. My zawsze byliśmy gotowi poświęcić parę tysięcy Żydów w zamian za światowe przywództwo. Taki był plan Żydów, którzy wywołali drugą wojnę światową. Trochę Żydów zostało poświęconych tak, żeby propaganda prześladowań mogła być kontynuowana. To jest mała cena i nie ma nic zdrożnego w tym. Byłem nauczany, że my Żydzi mamy być prawnikami, tak abyśmy mogli kontrolować i dławić sądy i nawet sędziów, jeśli oni nie byliby Żydami. My powinniśmy stawać się doktorami i nauczycielami i liderami we wszystkich kościołach. I ten cel był prawie całkowicie urzeczywistniony. Powiedziałem to poprzednio i powtórzę to teraz, że będziemy mieli kompletną, powtórzę kompletną kontrolę na całym świecie, możliwie jeszcze zanim ja umrę. Mamy wielkie sukcesy w trzymaniu nieżydów w zamieszaniu. My stwarzamy zamieszanie. Słowo Babilon po hebrajsku znaczy Babel i oznacza zamieszanie. Żydzi są mistrzami w robieniu zamieszania, ponieważ są liderami systemu znanego jako Tajemnica Babilonu. Pan nie jest głupi, panie White. Pan wie, że Żydzi mają powodzenie dzięki swojej jedności. My umieramy jeden za drugiego, jeśli potrzeba. My wspaniałomyślnie finansujemy swoich, więc jest zrozumiałe, że my rządzimy nie tylko w tym kraju. My kierujemy amerykańską politykę zagraniczną. Jesteśmy nadrzędnym rządem świata. Czy to wystarczy, panu? R. Jak? A jakąż to czyni różnicę? W. Nas uczono przez wiele lat wielkiego kłamstwa, że Żydzi są narodem wybranym przez Boga. To czyni różnicę, bardzo poważną różnicę. R. Jaką poważną różnicę? W. Czy to nie dowodzi, że większość dzisiejszych Żydów pochodzi od Chazarów? Wasi przodkowie nigdy nie deptali ziem, po których stąpał Chrystus, oni nigdy nie znali Jerozolimy i Palestyny, więc jak mogli? R. Krzycząc, jaką u diabla to czyni różnicę dzisiaj? W. Tak wiele rzeczy, które pan mówi, jest odrażających dla mnie i pana arogancki sposób chwalenia się, i że pan wyraźnie był częścią tego gigantycznego potwornego spisku przeciwko ludzkości. I od czasu do czasu pan próbuje omijać sprawy mówiąc, jaką różnicę to czyni. Tak dużo z tego, co pan powiedział, poraża mnie w rzeczywistości, że brak mi słów, pan R. Przerywa, R, ponieważ pan jest nie Żydem. Pan nie rozumie. Pan nigdy nie zrozumie, dopóki nie będzie za późno i moją nadzieją jest, osobiście, że naród amerykański nie, tu pan R. Przerwał.
W. Tak dużo pan już powiedział, że naród panu nie uwierzy, oni nie uwierzą w ten wywiad. Pan R. Przerywa, R. Oto dlaczego mamy kontrolę nad wami, dzisiaj. Oto jedna z przyczyn. Wasz naród nie wierzy, żeby było możliwe, aby jakiś naród czy rasa mógł dokonać tego, co myśmy zrobili w ciągu kilku stuleci. Nie Żydzi są głupcy. My jesteśmy inteligentni. Ja zamierzam być ważną osobą w i wokół Waszyngtonu i wkrótce zamierzam stać się wybitną osobistością w Ameryce. Zapewne usłyszy pan i przeczyta o mnie w przyszłości. Jestem młody i miałem odwagę powiedzieć panu więcej niż jakikolwiek inny Żyd kiedykolwiek śmiałby panu powiedzieć, przynajmniej publicznie. Ja nadstawiłem moją szyję, White. Część z tego, co powiedziałem, jest częścią wewnętrznego, niewidzialnego świata żydostwa. Patrząc na pana teraz, jak obserwuję pana zmianę, widzę pana jako podłego bastarda. Wszystkich was tak widzę, pan R. Przerywa. R. Nikt mnie nie nazywa bastardem i odrzuć to. W. Wszyscy zasługujecie na pogardę i jesteście nikczemni i obrzydliwi. R. Łupnę twoją przeklętą przez Boga głowę, jeśli nazwiesz mnie bastardem. W. Nie próbowałbym tego, jeśli byłbym panem. Ja także mam przyjaciół, wielu z nich chciałoby mieć szansę dostać się do pana, więc lepiej trzymajmy się formalnych zasad, tak jak było postanowione na początku. Wtedy pan Rosenthal powiedział, aj waj, amerykański rozmówca tego nie zrozumiał, ale każdy Polak zna te żydowskie słowa. Wiele razy, gdy coś się odnosiło do osoby będącej Żydem, ja słyszałem, jak mówiono, ja rozumiem, że on jest prezbiterianinem lub katolikiem. Więc chciałem znać pana opinię lub wytłumaczenie. Co Żydzi czują wobec innego Żyda, który przeszedł na inną wiarę? Czy ona lub on nie są już Żydami? R. To może być wytłumaczone, najlepiej w taki sposób. Ja nie wiem, kim byli pana ojciec i matka, znaczy jakiej byli narodowości. W. Mój ojciec był Brytyjczykiem, Anglikiem, a mama była Niemką. R. A więc, jeśli by pan zdecydował studiować syjonizm czy Talmud i chciałby pan nawrócić się i zaczął uczęszczać do synagogi, czy to by wymazałoby pana angielskie czy niemieckie dziedzictwo? W. Oczywiście, że nie, ale ja chciałem usłyszeć to od wykształconego Żyda. Co pan by powiedział? Jest ona lub on nadal Żydem? R. To jest głupie, głupie pytanie. My jesteśmy kim jesteśmy. Nieważne, do czego się przyłączymy, czy też co adoptujemy, to nie zmienia tego, kim jesteśmy. Ja jestem Żydem i nic nie może mnie zmienić, choćbym zmienił religię. Taka głupota. Ta koncepcja jest zweryfikowana w pismach w postaci retorycznego pytania, czy Etiopczyk może zmienić skórę albo leopard swoje centki? Opuszczono trochę nieistotnego tekstu, dotyczącego przypowieści raczej nieznanej dla polskiego czytelnika, ale Żydzi lubują się w zwodniczym upodabnianiu.
R. My mamy talent do mieszania waszych spraw. Wy jesteście mistrzami zwodniczości i dzięki tym chytrym praktykom infiltrujecie rządy na całym świecie. R. Czemu nie? My powinniśmy opanować banki, uniwersytety, kościoły i rządy, jeśli nie Żydzi nie są dość inteligentni, aby je prowadzić. Ja nie mógłbym tak mówić kilka lat temu, ale teraz jest inaczej. Nie ma sposobu, aby unicestwić naszą strategię w dzisiejszym świecie, więc mogę mówić znacznie swobodniej. To, co ja odkryłem, może pomóc innym Żydom w wypowiedzeniu się, jeśli będą mieli dość odwagi. Nie jesteśmy małoduszną rasą. W. Pan i pana naród jesteście bardzo pewni siebie, nieprawdaż? R. My możemy być poróżnieni w wielu sprawach, ale nic nigdy tak naprawdę nie podzieli nas. W. Kto to my? R. Mój naród, Żydzi jesteśmy jak jeden, kiedy jest wielka potrzeba. Żaden przypadek nigdy nie może nas podzielić. Poprzez wieki Żydzi nauczyli się, że nie mogą wierzyć innym narodom. Tak więc więzy rasowe są ich najważniejszymi więzami. W. Ja słyszałem, że Żydzi walczą ze sobą przy pomocy trucizny. R. Ach, to jest całkowicie inna sprawa. Oczywiście, my walczymy jeden z drugim, ale jak powiedziałem, gdy są sprawy naprawdę ważne, my jesteśmy jak jeden człowiek. Naszą mocną stroną White jest podział pracy i dwulicowość. To jest niezawodna broń i my jesteśmy zręczni, prawdopodobnie jesteśmy perfekcjonistami w jej stosowaniu. Nie macie dość inteligencji, aby z nami współzawodniczyć. W. Ale my mamy kulturę, którą wy Żydzi nigdy nie zrozumiecie i nam w niej nie dorównacie. L. Żydzi mają życie rodzinne. Nasza kultura wymaga wysokiego standardu wykształcenia. Ustaliliśmy standardy, tak, że nasze dzieci osiągają wykształcenie wyższe niż rodzice. Nasz naród kontynuuje dramatyczny postęp w edukacji. Sukcesy naszych dzieci nie zależą w całości od szkół, ale od rodziny i my jesteśmy ogromnie dumni z tych osiągnięć. Wy nie możecie konkurować. Więcej niż dwanaście tysięcy doktorów co roku opuszcza medyczne uczelnie w Stanach Zjednoczonych i prawie dziesięć tysięcy z nich to są Żydzi. Pośród prawników procent Żydów jest jeszcze większy. Żydzi są tak ugruntowani tutaj w Stanach Zjednoczonych, że każdy rodzaj opozycji przeciwko naszej kontroli będzie tylko czasowy. Pan wie, my śmiejemy się z historii sześciu milionów Żydów wymordowanych w czasie wojny, tak samo jak z opowieści, że Chrystus był Żydem, jak i z opowieści o wybranym narodzie przez Boga. To powinno pokazać narodowi, że my mamy solidarność jak nikt inny w świecie. Żydzi czują bliskość do innych Żydów, których oni nigdy nie widzieli lub może nawet nigdy o nich nie słyszeli. Według powiedzonka, krew jest gęstsza niż woda.
Panie Rosenthal, mam nadzieję, że pan nie kłamał mnie w żadnym z tych wywiadów, ponieważ, gdyby pan to zrobił, wzięlibyśmy odwet na panu. Rozumie pan. R. To, co powiedziałem, jest prawdą. Wszystko jest prawdą. Nie potrzebuję kłamać. W. Stwierdziłem, że pasją Żydów jest chciwość, zysk i zniszczenie chrześcijaństwa. Czy sądzę prawidłowo? R. Ja nie mogę mówić za wszystkich Żydów. W. Ja mówię o znacznej większości Żydów. Czy mam słuszność? R. Być może większość Żydów czuje w ten sposób, ale nie ma w tym niczego złego. W. Myślę, żeby pan kontynuował, ponieważ zgorzknienie jest w panu i mówi pan takie rzeczy, w które nawet pan nie wierzy. Niektóre rzeczy, które pan powiedział, są prawie nie do uwierzenia. R. Nie obchodzi mnie, co wy sobie myślicie. Dałem panu uczciwe odpowiedzi i opinie. A teraz koniec pytań. I proszę nie zapomnieć o naszej umowie. Jeśli dowiem się, że taśmy zostały użyte, inne niż to, co ustaliliśmy, pan odczuje surowe konsekwencje. Czy pan zrozumiał? W. Tak, zrozumiałem. A teraz, panie Rosenthal, tu jest reszta pieniędzy, które uzgodniliśmy jako zapłata za wywiad. Koniec W Y W I D U. Drogi czytelniku, gdy już dyktafon został wyłączony, ja oskarżyłem Harolda Rosenthala o niezastosowanie się do naszej umowy w odpowiedzi na pytanie, jak Żydzi stali się narodem wybranym przez Boga. On odpowiedział, my jesteśmy narodem wybranym przez Boga. Większość Żydów nie lubi tego mówić, ale naszym Bogiem jest Lucyfer, więc ja nie kłamałem, i my jesteśmy jego wybranymi dziećmi. Lucyfer jest bardzo aktywny. Byłem oszołomiony, nie miałem więcej komentarzy. Obserwowałem, że ten arogancki, pyszny człowiek zmienia się czasem jak kameleon, który zmienia swój kolor. Wiele razy on okazywał nienawiść, tak, nawet jad. Koniec końców ja czułem się nieczysty, przebywając koło niego. Ukryta tyrania została ujawniona. Wiele z tego, co H. W. Rosenthal powiedział, ujawniło rzeczywistość, którą my weterani znaliśmy od dawna, ale ta żydowska zdradzieckość jest bardziej szokująca, gdy otrzymujemy ją w jednym pakunku. Twierdzi się, że Harold Rosenthal został zabity, ponieważ powiedział za dużo. Jest więc zrozumiałe, że jeśli to jest prawdziwe, jako że on wypowiedział takie szokujące stwierdzenia siedem lat temu, że my traktujemy to jako realność. Jako przykład cytujemy przerażającą eksploatację murzynów i wszechobecność murzynów dzisiaj, w Ameryce. Umniejszaliśmy znaczenie tego, czym chełpił się pan Rosenthal, to jest kontrolą żydowską nad naszymi kościołami. Było to niewiarygodne wówczas. Jednak teraz, w jesieni tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku stało się to rzeczywistością. Na przykład, że Sąd Najwyższy usankcjonował akceptowane przez I R S państwowe kościoły. Gdy Rosenthal przedstawił to stwierdzenie dotyczące żydowskiej kontroli kościoła, uważaliśmy, że to przesada, ale obecnie prześladowania kościoła i księży tu w Ameryce przez państwo stało się dzisiaj faktem.
Jeśli wam powiedzą, że szeryf i trzech deputowanych czekało w ciemności o północy, aby aresztować pastora, niejakiego Everetta Sullivana w Omaha w Nebrasce, ponieważ zamierzał odnowić dzienną edukacyjną pracę duszpasterską w kościele baptystów w Louisville, nie uwierzylibyście w to sześć lat temu. Dzisiaj jednak, to jest po prostu jeden z dziwacznych epizodów w jednej, z trudnych do uwierzenia, opowieści w amerykańskiej historii. Zorganizowane żydostwo jest zdecydowane i realizacja końcowego ucisku chrześcijaństwa poprzez opodatkowanie i regulacje prawne jest już dzisiaj faktem. Gorąca krew, która doprowadziła nas do zgody, jeszcze płynie w naszych żyłach. My potrzebujemy prawdziwych Amerykanów dla obrony Ameryki przeciwko żydowskiej tyranii i są miliony miłujących wolność, czerwonokrwistych Amerykanów, którzy tylko czekają na słowo. Sprzymierzmy się więc sami, razem, aby nie pozwolić tym obcym diabłom zrujnować nasz niegdyś wielki naród. Gdy amerykański naród naprawdę odkryje i zda sobie sprawę, co niewypowiedzianie zły Żyd popełnił, ich gniew nie będzie miał granic i rynsztoki będą pełne krwi. Pan Slejwista.